Dzień dobry Państwu. Dzisiaj transmisja dość nietypowa, ale niestety z przyczyn technicznych musiałem wybrać taką formę. Już tłumaczę dlaczego. Po moim materiale dotyczącym wystawy w Muzeum Sztuki Złotniczej w Kazimierzu, wystawy o platernictwie polskim, odpowiedź skomentowała to dość obszernie Ewa Wieruch. Ewa, wy znacie, już poprzednio rozmawialiśmy o biżuterii tutaj na, na kanale. Ten materiał postanowiłem dodać tak, jak ona go przesłała. I no, to bardzo dobrze, dobrze oddaje to, co, to, to, co jest związane z platernictwem, czy w ogóle z kulturą, nazwijmy to z kulturą stołu. Już spróbuję to jakoś Wam pokazać.
Dzień dobry, witam serdecznie. Chciałam dorzucić kilka słów do tego, co wspominałeś o zastawie stołowej, a konkretnie o platerach na wystawie w Wilanowie, jaka jest w tej chwili, jedna zresztą chyba z ciekawszych wystaw. I wspominałeś między innymi o przedmiotach, które trudno zidentyfikować, może i powiedzieć, do czego służyły. Chciałabym się tutaj zatrzymać w tej chwili na temat szpikulcy, jakie się cieszyły w dziewiętnastym wieku ogromnym powodzeniem i bardziej nam się chyba w tej chwili kojarzą z przedmiotami do kanapek przykładowo, a nie do mięs, ryb czy ciast, a wówczas podbiły rynek i właściwie podbiły dekorację kuchni francuskiej i angielskiej właśnie przy, przede wszystkim przy mięsiwach i ciastach i rybach.
No i już tłumaczę. Oj, tu mamy. O właśnie. Już tłumaczę tutaj. Chodziło o to, że ja mówiłem o tym, że te sztućce nie były dobrze opisane. Byłem zawiedziony tym na wystawie, że sztućce nie są opisane, do czego służą, a niektóre mają czasami bardzo dziwne zastosowania, zastosowania, których się można nie spodziewać. I one często były opisywane w katalogach sztućców. Natomiast tam na wystawie po prostu sztućce były wystawione i w większości nie było napisane, do czego, do czego służą. No i rzeczywiście szpikulce dzisiaj raczej kojarzą się z szaszłykami, ewentualnie z jakimiś koreczkami, jeżeli mniejsze szpikulce. Czasem do kanapek Ja bym tego tak nie kojarzył, no ale może rzeczywiście zdarza się, że, że kanapki również. Natomiast no zobaczcie, co Ewa przygotowała na temat, na temat um, momencik, bo to muszę.
Tu mamy przykład kilku takich szpikulcy ze wzorników polskich. To są ze, ze wzorników ze, z kolekcji prywatnej. One są wykończone albo motywami roślinnymi, albo najczęściej zwierzęcymi. Przy czym dobierano konkretne motywy do odpowiedniej zastawy i do odpowiedniej, do odpowiednich potraw. Czyli do mięs raczej były przykładowo motywy zwierzęce. Tutaj mamy zachowanych francuskich kilka egzemplarzy i odpowiednio również dobrane tworzyły czasami narrację na zastawie stołowej. Przy czym robiono dekoracje z tych szpikulcy. Tutaj jest przykład jednej z tych książek jednego z mm, kucharzy francuskich, który, proszę zobaczyć, robił całe konstrukcje właśnie opierając je na szpikulcach, których był autorem. Zarówno był autorem tych szpikulcy, jak był autorem całych projektów. On je tworzył i y, potem według jego własnego projektu kowal musiał wykonać odpowiednie prace. Zachowały się również rysunki już innych kucharzy. To wszystko, proszę zwrócić uwagę, to jest nadziane na taki właśnie szpikulec, na którym to się wszystko musiało trzymać. Równo rozdzielano często potrawy. Tutaj mamy mieszane, bo mamy owoce z frutti di mare łączone, no ale starano się zazwyczaj rozdzielać to. I było to, byli to trzej kucharze przede wszystkim, którzy właściwie słynęli z mody, jaka narzuciła, została narzucona na, przy obiadach i przy posiłkach i przy zastawach stołowych w dziewiętnastym wieku. To był Marie-Antoine Carême, który właśnie był twórcą tych różnego rodzaju szpikulcy. Był Jules Goffet, który był zwany apostołem kuchni dekoracyjnej francuskiej, i Adolphe Dugléré, który z kolei zasłynął z najdroższej a przynajmniej jednego z najdroższych obiadów na świecie w historii, obiadu dla trzech cesarzy, mianowicie Aleksandra trzeciego, jego syna i króla Prus. I oni, właściwie ich nazwiska przeszły do historii w dekoracji zastawy stołowej i między innymi w tworzeniu tychże szpikulcy, zresztą nie tylko, ale całych dekoracji, które były specjalnie aranżowane do przyjęć, czy to na wesela, czy na wielkie uroczystości, ale stały się modne tak, że wkroczyły, można powiedzieć, do domów nawet mieszczańskich, oczywiście w innym zarysie i w znacznie skromniejszej formie, a przetrwały do dzisiaj, no niestety już najczęściej tylko, tak jak wspomniałam, do kanapek. Dziękuję bardzo.
Już momencik, postaram się to... No i cóż, no, tytułem uzupełnienia jeszcze tamtych materiałów, jeżeli chodzi o ceny platerów, bo ktoś pytał pod materiałem, jakie są ceny i czy to osiąga w ogóle dobre ceny. Generalnie nie, generalnie nie, dlatego że ceny platerów, takich popularnych, zwykłych platerów są niskie. Jeżeli, jeżeli platery są zniszczone, to w ogóle są bardzo niskie. Zresztą opowiadałem Wam historię właśnie o wycenach. Dużo jest sytuacji takich, w których wyceny są po prostu całkowicie abstrakcyjne. Te wyceny, które pojawiają się gdzieś na aukcjach, potem ludzie wyceniają sobie w oparciu o marzenia sprzedających, no i wyceniają sobie swoje wyroby i potem są bardzo rozczarowani, że nie są w stanie tylko tak sprzedać. Ale oczywiście zdarzają się wyjątki. Wyjątki, one z reguły związane są terytorialnie bardzo z, z miejscem wystawienia aukcji i z miejscem produkcji. To znaczy, jeżeli będziemy rozmawiać o Polsce, no to wiadomo, tutaj Frażet, Norblin, Henneberg oczywiście uzyskują wysokie ceny, znacznie, znaczy generalnie te platery sprzedawane gdzieś za granicą są kompletnie bezwartościowe. Nikt tego nie będzie chciał kupić, a, a, a nawet jeżeli ktoś za to zapłaci, to tylko za takie, które są w super stanie i to jeszcze będą raczej grosze. Jeżeli będziemy rozmawiać o Francji, no to produkcja Christofle będzie się sprzedawać, no ale zasadniczo tylko i wyłącznie produkcja Christofle. Natomiast jeżeli będziemy rozmawiali o Wielkiej Brytanii, no to mamy Eltington and Co. I oni też są często bardzo dobrze wyceniani na rynku, ale tamty, przywiezienie tych... O, a co to się stało? Dlaczego?
Przewiezienie tych platerów do, do Polski i próba, próba sprzedaży ich tutaj, no to niestety jest, jest deficytowe, bo, bo nie da się uzyskać za to wysokich cen. Zresztą tak samo jak powiedzmy za cukiernicę Kielowej w Warszawie, wiadomo, no, wyceny są gigantyczne, nie wiem, czy ludzie tyle płacą za to, bo osobiście nigdzie, nigdzie nie widziałem potwierdzonej sprzedaży za, za takie pieniądze, za jakieś oferuje te wyroby, ale wywiezienie tego do Londynu i próba sprzedaży gdzieś tam na aukcji, no to, no to wiadomo, żaden, żaden dom aukcyjny za takie pieniądze tego nie przyjmie. Zresztą to samo by dotyczyło Christofle w, to samo by dotyczyło Christofle w, w Polsce na przykład. Tak? Tutaj te figurki takie sławne do podkładania pod sztućce, takie koziołki w kształcie figurek zwierząt, one są bardzo cenione na zachodzie, no i w, a w Polsce no to po prostu można sobie to kupić, jeżeli ktoś ma, to tam się buja z tym. Czasami, czasami nawet latami u jednego sprzedawcy one są, są sprzedawane i ta cena właściwie jest cały czas obniżana, a ewentualnie po jakimś czasie obniży ją inflacja do tego poziomu, że, że wszystkim już się wydaje tak tanio, że po prostu fajnie kupić ładny wyrób. I, no i tak to, tak to mniej więcej funkcjonuje na tym, na tym rynku. Dlatego platery są takie bardzo, um, znaczy bo, trzeba naprawdę bardzo dobrze się znać, na, naprawdę bardzo dobrze rozpoznawać temat, wiedzieć, co można kupić. Trzeba być wybitnym fachowcem, żeby po prostu trzeba być kolekcjonerem, pasjonatem, trzeba wiedzieć, co się robi i wtedy dopiero jest szansa, że, że takie kolekcjonowanie będzie miało sens. Nie wiem, dlaczego aparat jest złośliwy i się rozłącza. No tak, no w tej chwili aparat pokazuje mnie. Ok, zobaczę teraz, czy coś do mnie napisaliście. Nie ma tutaj nic, tak. No nie wiem, dlaczego tutaj pokazuje. To w ten sposób. Spróbuję może tak. Nie widzę, nie widzę, żeby było cokolwiek napisane. Jeżeli napisaliście, to, to jak widzicie, nie potrafię tego znaleźć. I dlatego będę kończył już tą transmisję. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, to proszę je zadać pod materiałem. Tymczasem bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.